Elo, ja jestem Gaja, nie Gaja Pies, tylko Slajmek. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I jakby co, pomagam widzom wbijać pucharki. Puszki pomagam widzom wbijać. Możecie razem ze mną grać. Starczy, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję i wejdziecie do klubu. Pokażę wam po rundzie. Teraz gram z moim widzem i pomagam mu wbić 3000 pucharków. No widać, że to jest trudne, nie? Chodź tu, no. Pomagam naprawdę z całej siły, pomagam widzom wbić te pucharki, które oni chcą. Na przykład dzisiaj pomogłem 200 temu widzowi. Nie, no mniej. Ze 100 gdzieś. Pomogłem wbić bardzo dużo temu widzowi. To ja ich już szybko zabiję. I on będzie miał te 3000 pucharków. Wystarczy, że ich dwóch zabiję. Ale no teraz to pomagamy ty jaszczur. No, pomogłem mu wbić. Patrzcie na jego profil. Pomagam wbić. Pomagam wbić im naprawdę sumkę pucharków. Naprawdę. Może teraz będę grał. Gram z widzami. Pomagam im wbijać. Nawet więcej niż oni chcą. I to jest bardzo super, wiecie. No patrzcie, dla was poświęcenie o 21:10 z widzem. Pomagam mu wbić. Pomogłem już. Pomogłem mu wbić te pucharki. Myślałem, że już zginę.
Byłem u Deana i Deluki. Kazał sobie płacić $5 za prostatę. Ale skoro wróciłaś do
Dobra, chodź tutaj, chodź tutaj, szybko. Szybko, szybko, szybko. Ruszaj ta się. Pomagam naprawdę, słuchajcie, widzą wbić te puszki. Bardzo się staram. To są moje wymagania, żebym wam pomógł wbijać puchary i robię z wami filmy, kiedy wbijam wam puchary. Naprawdę, to są moje wymagania.
Wciąż jestem tą samą osobą.
Ja chcę, żebyście byli szczęśliwi. Wiecie? Ja nie chcę, żebyście byli smutni, wiecie?
Naprawdę? A podobają ci się te
Tak jak na przykład tego widzę uszczęśliwiłem, bo ma te 3000 pucharów, bo mówił, że wbija se te 3000, to mu pomogłem. I zrobiłem film. Mam nadzieję, że zagracie ze mną. Pomogę wam wbić puchary. I będzie super. Będziecie szczęśliwi z moich wymagań. Słuchajcie, a więc gramy dalej. O, wygraliśmy świetnie.
Świetnie. Nie mogę uwierzyć, że to ogarnąłem i gadam o tym na razie. Dziękuję. Zadzwoń do Andrzeja i powiedz jej, że zmieniłem diodę na
Zdobyte. Jak zawsze nic. Ale za to nowa emotka. Było warto się starać.
Jest masa pracy, moje osobiste życie wisi na włosku. Dla siebie. To norma, kiedy
Gdzie jest emotka dolu?
Kiedy całe swoje życie robiłem
Robiłem
Dobrze w lepiej. Na końcu
odcinek
artykułu o kobietach w Sądzie Najwyższym.
jak
I przeraża dziesięć
ci wbijam.
To dla tego widza. Zrobiłem to tylko dlatego. Widzimy się w kolejnym odcinku. Wesołych świąt. Do widzenia.